Szanowna dyrekcjo, drodzy goście oraz uczniowie, miło nam powitać Was w naszym gronie. Cieszymy się, że postanowiliście poświęcić swój jakże cenny czas na wysłuchanie wykładu zorganizowanego w ramach czwartej edycji ogólnopolskiego programu Mam haka na raka. Jesteśmy pewni, że miło spędzicie poświęcony przez was, was czas. Chcę powitać i przedstawić Wam naszego gościa honorowego, doktora Piotra Duszyńskiego, który przedstawi problematykę chorób nowotworowych, zwłaszcza raka płuc, chorób płuc.
Dobrze, dzień dobry. W związku z tą akcją Mam haka na raka, czy to jest jakiś, bo to jest zespół, znaczy szkoła ekonomiczna, rozumiem, że tak profil biologiczny to raczej nie występuje. Czy występuje? Czy wiemy w ogóle, co to takiego jest rak, co to jest nowotwór? Czy jakieś blade pojęcie? Wiemy? No to co to jest? No rak to rak. No ale czy to jest zakażenie bakteryjne, czy nie wiem, wirus wszedł, czy grzybica weszła? Idziemy od początku. Jeżeli to, to jest jak gdyby schemat mikroskopowy tego nabłonka, który wyścieła oskrzela, że nowotwór, czy nowotwór złośliwy, czy inaczej zwany rakiem, to jest w miarę, w miarę to są synonimy, to jest jak gdyby część tkanki własnej organizmu, która wymknęła się spod kontroli jak gdyby nadzorczej tego organizmu. I cała trudność w postępowaniu i w leczeniu nowotworów polega na tym, że one są tak podobne właśnie w swym pochodzeniu do naszej własnej, zdrowej tkanki, zdrowej komórki. I tutaj jest jak gdyby ten nabłonek już jak gdyby, no mówimy patologiczny, już zrakowaciały, prawda? I zacznie się niedługo mnożyć, dawać przerzuty i niszczyć organizm, w którym powstał. Taka definicja jest przydatna do naszych dalszych rozważań. Żebyśmy dalej wiedzieli, o czym mówimy. Schemat dróg oddechowych, tak? Krtań, tchawica, oskrzela w nieco większym powiększeniu. Rzecz polega na tym, że rak płuca to jest takie bardzo obiegowe pojęcie. W zasadzie powinno się mówić rak oskrzela, gdyż to są te zasadnicze drogi oddechowe, gdzie działa dym tytoniowy i inne jakieś tam toksyczne substancje, które powodują niszczenie tego nabłonka i który ulega potem zrakowaceniu. Na razie, na razie jest wszystko zrozumiałe jeszcze, tak? Jeszcze kapujemy. Dobra.
Chciałbym zwrócić uwagę, że to trzeba mieć wszystko w pewnym rozsądku i w pewnej proporcji. Jeżeli będzie tylko jeden objaw, uczucie zmęczenia, to każdy z nas o tej porze i o tej godzinie ma, ma dzisiaj, prawda? I przy tej zimie to nie znaczy, że mamy raka. Jeżeli rak płuca występuje w wieku czterdziestu do siedemdziesięciu lat, jeszcze ktoś palił papierosy i do tego występuje plucie krwią, no to może być też uczucie zmęczenia. To wiadomo, że to jest już bardzo duże podejrzenie, które musimy wyjaśnić. Długotrwały, uporczywy, nieustępujący kaszel. To nie jest trzy cztery dni, to nie jest nawet tydzień. Ludzie z kaszlem chodzą trzy miesiące, zanim zwrócą się o pomoc i wtedy już jest bardzo późno. Prawda? O takim kaszlu mówimy. Jeszcze ktoś, mówię, pali papierosy, no to to już jest bardzo duży sygnał alarmujący. Trudności w oddychaniu szeroko pojęte. Uczucie dyskomfortu w klatce piersiowej, świst oddechowy, plucie krwią, no to jest też bardzo duży i niepokojący sygnał. A dlaczego chrypka? Otóż nerw krtaniowy jest tak zbudowany, że idąc jak gdyby z mózgowia w dół zawija się o oskrzela, idzie potem do góry i unerwia krtań. Jeżeli guz nacieka i niszczy ten nerw krtaniowy, to powoduje chrypkę. Utrata apetytu to nie znaczy, że ktoś się odchudza i potem stracił apetyt i ma anoreksję, bo to jest w tym wieku bardziej yy, znane. Natomiast ewidentne chudnięcie z nieznanej przyczyny też może być jakimś objawem alarmowym. Czy tu są pytania do tego slajdu? Wszystko jest jasne. Jedziemy dalej. No ale oczywiście możemy tutaj mieć do czynienia z czymś bardziej wyrafinowanym, to jest tomografia komputerowa i inne. Chodzi o zobrazowanie czegoś, jakiegoś stanu chorobowego, który jest w klatce piersiowej. Następnym etapem, bardzo ważnym i kluczowym w rozpoznawaniu raka płuca, no jest ogólnie pobranie próbki tkanki guza do badania. Jeśli taki guz występuje w badaniu obrazowym, no to musimy go jakoś mieć kawałek, żeby on został zanalizowany pod mikroskopem. Najprostszą tutaj yy, jak gdyby procedurą jest tak zwana bronchoskopia. To jest miękka sonda grubości, ja wiem, pół centymetra na bazie światłowodów, którą instaluje się, wkłada do dróg oddechowych, do tchawicy i do oskrzela i ona aż tu dochodzi do guza, którego możemy uwidocznić i specjalnymi szczypczykami poprzez kanał w tym bronchoskopie można pobrać ten wycinek. Jeżeli komuś jest słabo już na tym etapie wykładu, to niech da znać. Nic strasznego. Tak? To jest naprawdę badanie, które jest do przejścia i nie wymaga nawet znieczulenia ogólnego, tylko dobre miejscowe znieczulenie tutaj, tu w, ty, w tym, w tym obszarze.
Tak, generalnie tą próbkę trzeba podać, pobrać, jeśli tutaj guz się znajduje. No ale jeśli guz znajduje się na obwodzie klatki piersiowej, to trzeba zrobić badanie inne. Mianowicie, jeżeli metodą tomografii się uwidoczniło ten guz i on jest na obwodzie, to musimy wykonać biopsję przez ścianę klatki piersiowej. Ten facet ma strzykawkę, tak, z igiełką i pod tomografem komputerowym pobiera troszeczkę tej tkanki guza, który jest na obwodzie. Jasna sprawa na razie? Ojej, i którym dziewczynom już widzę tak, spokojnie, tam w środku <laughs> widzę. Jedziemy dalej. Już nie będzie takich strasznych rzeczy. Przechodzę do leczenia. Najbardziej nas interesujący i tego, jeżeli się zdarzy takie nieszczęście, taki dramat, że ktoś zachoruje na chorobę nowotworową, no to pierwsze to chciałoby się go wyleczyć. I to się nazywa leczenie radykalne, czyli zrobić tak, żeby tego nowotworu nie było. Jeśli się nie da i nowotwór jest tak zaawansowany, że no nie ma szans na wyleczenie, no to może jest szansa na podleczenie choroby nowotworowej, czyli działamy takimi narzędziami medycznymi, żeby nowotwór zmniejszyć, ja wiem, uspokoić, jak gdyby mówiąc tak obiegowo, yy, może przedłużyć dzięki temu życie, może sprawić ulgę choremu, ale jest to cały czas działanie przeciwko chorobie nowotworowej. To jest leczenie paliatywne. I jest trzecie odgałęzienie, leczenie objawowe, kiedy już stan chorego jest tak niedobry, a nowotwór jest tak zaawansowany, że przeciwko chorobie nowotworowej nie mamy nic, ale możemy działać przeciwbólowo. Ilu chorym na raka płuca w Polsce na dzień dobry możemy zaproponować przy rozpoznaniu leczenie radykalne? Odsetek poproszę, bo jest to szkoła ekonomiczna, więc poproszę szacunkowy odsetek chorych, którzy kwalifikują się na dzień dobry do leczenia radykalnego w intencji wyleczenia nowotworu. Bingo! Kto mówi dwadzieścia? De... Masz u mnie delicję. Tak. dwadzieścia procent chorych z rakiem płuca kwalifikuje się do próby, próby leczenia radykalnego, bo to nie znaczy, że zawsze ona się uda, prawda? Czyli nowotwór jest na tyle wczesny, stan chorego jest na tyle dobry, że można spróbować leczenia radykalnego, które też nie jest fajne. Też nie jest fajne, ale się walczy, prawda? Zwracam uwagę, że to są głównie mężczyźni w wieku lat czterdzieści siedemdziesiąt, być może w wieku waszych rodziców, którzy są czynni zawodowo, którzy muszą utrzymać rodzinę, muszą was wykształcić, prawda? I wysłać dalej na studia, którzy muszą płacić podatki i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie przy takim rozpoznaniu ich leczenie się załamuje, ich życie się załamuje, tak? Bo cały wysiłek całej rodziny skierowany jest na to, żeby uratować człowieka.
dwadzieścia procent chorych z rakiem płuca możemy się zastanawiać nad tym, że może uda się zawalczyć o ich życie, o wyleczenie. A zatem jakie mamy metody leczenia? Z grubsza. Z grubsza trzy metody. Chirurgia. Żadne, i od razu mówię, żadne z tych trzech metod szeroko pojętych nie jest fajne. Jeśli mówimy o chirurgii, to mówimy o odjęciu kawałka płuca lub całego płuca. Z tym można potem żyć. Ale na pewno nie jest to życie takie, które było przed. Prawda? Chemioterapia. Naprawdę nikomu nie życzę konieczności przechodzenia leczenia chemicznego z powodu raka płuca. Tak? To są substancje bardzo toksyczne, które powodują objawy uboczne, ale to jest to, co mówiłem na samym początku. Komórka nowotworowa i guz jest tak podobny do, do naszych normalnych tkanek, że jak gdyby no, toksyczność tej chemioterapii działa na cały organizm. Mamy nadzieję, że bardziej toksycznie działa na nowotwór niż na cały organizm, prawda? Radioterapia, czyli działanie no, promieniami X, tak mówiąc też obiegowo, też jest bardzo ciężkim leczeniem. Ja tutaj specjalnie nie kładę nacisku na żadną z tych metod, dlatego że choroba jest tak paskudna, że działa się czasami dwoma, trzema metodami naraz w sposób jednoczasowy albo po kolei. Rak płuca jest jednym z najczęściej występujących nowotworów. Rocznie zapada na tę chorobę ponad milion ludzi. Spośród nich przeżywa tylko sto tysięcy. A jak przeżywa, to to życie nie jest fajne naprawdę. Bez płuca albo bez kawałka płuca. To, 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 to nie jest już to samo, tak? Jest nowotworem źle rokującym. Pięć lat przeżywa zaledwie dziesięć do piętnastu procent ogółu chorych. Jeśli chodzi o Polskę. W Polsce na raka płuca rocznie umiera ponad dwadzieścia tysięcy ludzi przez tę chorobę. Tak, tak należy sobie to wyobrazić. Nowotwór ten wykrywa się niestety zbyt późno, najczęściej wtedy, kiedy występują już objawy, o których mówiłem wcześniej. Jeżeli występują objawy, to już jest bardzo zaawansowany proces nowotworowy, stąd cała akcja populacyjna badań tak zwanych przesiewowych, że się zdrowych mężczyzn bada, prześwietla i łapie się, jak gdyby próbuje się łapać jak najwcześniejsze stopnie zaawansowania, gdyż one dają szansę na podjęcie próby leczenia radykalnego. Średnie ryzyko zachorowania w Polsce wynosi siedemdziesiąt na sto tysięcy mieszkańców. No i to jest bardzo fajne i przemawiające do waszego profilu wykształcenia ekonomicznego.
Nas, podatników, tutaj może waszych rodziców, tych, którzy płacą podatki rocznie, leczenie każdego chorego na raka płuca wynosi trzydzieści pięć tysięcy złotych, mniej więcej średnio. To żebyśmy sobie uzmysłowili. Po co ja tak gadam to? Jest duża kampania na przykład innych dużych plag społecznych, na przykład narkomanii. Ważna sprawa. I ważna jest ta kampania. Niemniej wysiłek dyskusji, czy zalegalizować twarde, miękkie, czy w ogóle zalegalizować, jest, uważam, mocno przeakcentowany, gdyż koszty społeczne raka i nowotworu złośliwego płuca są wielokrotnie, wielokrotnie większe niż koszty społeczne narkomanii. Też nie małe, tym, że narkomania jest takim, takim no troszkę widowiskową patologią społeczną. Ja, no Rysiek, Riedel, kurczę, no, pat, no wszystko jest dobrze, ale proszę sobie też uzmysłowić tą skalę, że jeżeli dwie trzecie Kościerzyny rocznie takiej miejscowości odchodzi, prawda, umiera, bo za rogiem jest szajs, który za parę złotych możemy kupić, wskutek którego tyle ludzi umiera i taki koszt leczenia, to też trzeba uwzględnić te proporcje kosztów społecznych, ekonomicznych i jakichkolwiek byśmy myśleli o tej patologii społecznej, bo my mówimy o pewnej patologii społecznej, prawda?